Dzisiaj jesteśmy na Skarbcu Króla w Mennicy Ryskiej i oglądamy półtoraki ryskie z roku 1620. Moim zdaniem to jeden z najlepszych półtoraków wybitych za panowania Zygmunta III Wazy. Te akurat półtoraki ryskie należą do monet bardzo rzadkich i bardzo poszukiwanych wśród kolekcjonerów. W roku 1616 Zygmunt III Waza zaczyna wybijać pierwszą monetę, która przypomina półtorak polski, tak, bita na wzór tego półtoraka, tylko była jedna różnica, że tutaj pisało w otoku, że nie było tego nominalu, jakby trójeczki, tak, a pisało, że gross ark, czyli grosz srebrny miasta Rygi, tak, a nie było takiego oznaczenia jako półtorak i dlatego niektórzy autorzy tam twierdzą, że to był grosz, inni twierdzą, że to był półtorak i tak do końca nie wiadomo. No i z kolei w roku 1617 też wybijano te półtoraki w mennicy ryskiej, te z 17 roku monety ogromnej rzadkości monety i bardzo trudne do zdobycia pozycji. O, te z roku 16 jeszcze w miarę można sobie nabyć na aukcjach, no a rok 1620 to już taki bardziej dostępny dla zbierania. No i było tak jakby trzy główne odmiany w roku 1620. Pierwsza odmiana to była taka jak ta moneta, tylko tutaj u dołu był herb miasta Rygi, dwa skrzyżowane klucze i u góry tutaj po Rigę był lisek, który biegnie w prawą stronę. To ta moneta według Edmunda Kopickiego ma stopień rzadkości R5 i należy do takich bardzo rzadkich i bardzo poszukiwanych wśród kolekcjonerów. A w ręku trzymam już kolejną odmianę z herbem lisek, czyli zarządcy mennicy ryskiej Otto von Mebe, który miał na imię.
Lisek biegnie w prawą stronę, jest położony u dołu. Widzimy w centralnej części jabłko królewskie, po bokach data ZO skrócona, czyli 1620. W samym jabłku widzimy nominał 24, czyli Z4 nawet. O, i ten nominał oznacza, że 24 takie monety równowarte jednemu talerowi. I w otoku widzimy napis, jakby taki kwiatek i tutaj Monnaie Nov Sivi Rige, czyli moneta nowa miasta Rygi i też kwiatek na zakończenie tej legendy. Na awersie widzimy przepiękną koronę, przepięknie wykonaną koronę. Lepsza to chyba tylko na półtorakach wileńskich. No i w środku widzimy pięciopolową tarczę herbową. Taki w środku mamy ozdobny herb dynastii Wazów, czyli snopek, taki jakby ósmokąt. I napis w otoku SIG 3DG, nominał, trójeczka, Rex PMD, czyli Zygmunt III z Bożej łaski, król Polski, wielki książę. Taka oto legenda. No i ta moneta z lisem u dołu ma stopień rzadkości R2. W tych katalogach ukraińskich i tym nowym katalogu polskim to tam inne stopnie rzadkości, ale uważam, że Kopicki był bardzo dobry w wycenie stopnia rzadkości tej monety i najbardziej mi odpowiada ten autor i najwięcej zaufania mam do tego autora, bo tak jak on sformułował ten katalog, mając takie możliwości w tamtych czasach, to po prostu gdyby on żył w czasach dzisiejszych, to ten katalog by był po prostu mega prawidłowy, mega poprawny i nie ukrywam, że po prostu on stworzył cudo i należy oddać szacunek temu autorowi i korzystać z jego wiedzy, no, a także katalogów tego autora. Kolejna monetka to też półtorak ryski z roku 1620. Nieco rzadsza moneta. Tutaj u dołu już mamy herb miasta Rygi. Dwa skrzyżowane klucze. U góry widzimy taki nad tymi kluczami krzyż, jakby symbol miasta Rygi.
Po środku widzimy ten jabłko królewskie, data .ZO, czyli 1620 rok. W jabłku królewskim Z4, czyli 24 nominał jakby. No i w otoku napis Mone Nova Sivi Rige i kwiaty kończy ten napis. Czyli moneta nowa miasta Rygi. Na awersie widzimy pięciopolową tarczę herbową, przepiękną koronę nad tarczą. Napis w otoku SIG 3DG, trójeczka nominał, Rex PMD i tutaj literka L. Ciekawe, bardzo ciekawe, że ten na poprzedniej monecie nie było tej literki L, a tutaj już mamy. Tutaj mamy PMD, a tutaj mamy PMDL. Ciekawa taka stylistyka wykonania tej monety. No i taka moneta jak tutaj ma stopień rzadkości R3 według Kopickiego, według tych ukraińskich oraz nowego polskiego katalogu to ma większy stopień rzadkości. O, i takie oto ciekawe monety. No i w roku 1621 jakby toczyła się wojna faktycznie o panowanie na terenie Inflanty. No i także było takie oblężenie miasta Rygi, w wyniku którego po miesiącu tego oblężenia Ryga kapituluje przed wojskiem szwedzkiego króla Gustawa II Adolfa. No i faktycznie korona polska traci panowanie nad Rygą faktycznie na powyżej niż tam 100 lat. No i zaprzestaje wybijać monety polskie, tam mennica ryska. No a z kolei Gustaw II Adolf, który też pochodzi z dynastii Wazów, kontynuuje wybijanie tej monety. Też na wzór monety polskiej, tylko już z tytulaturą Gustawa II Adolfa. No a o tym my pogadamy w następnych odcinkach. Jeszcze chciałem powiedzieć, że te monety z roku 1620, ryskie półtoraki Zygmunta III Wazy, to były takie jakby półtoraki już O obniżonej wadze, bo pierwsze półtoraki wybite w Rydze mieli wagę około 1,5 grama. No a w 19 roku Sejm podjął taką decyzję, żeby zmniejszyć wagę monety drobnej, w tym i półtoraków. W danym przypadku waga półtoraków zmniejszona została o 20%, no i stanowiła mniej więcej 1,23 grama. I próba srebra była już nie 460, a gdzieś około 406 próba srebra. No i średnica tej monety z roku 20 gdzieś około 20 mm średnio tak ma. I także oprócz tego, że powiedziałem o tych trzech głównych odmianach, to istniało jeszcze kilkanaście różnych wariantów tej monety z roku 1620, ale może o tym kiedyś pogadamy jeszcze w innych odcinkach na Skarbcu Króla. No i to na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się filmikiem z innymi. Ale chwilka, nie zmieniajcie jeszcze kanału. W ogóle go nie zmieniajcie. Mamy dla was kilkaset fajnych filmików do obejrzenia. Wystarczy, że wybierzecie jeden z proponowanych. Miłego oglądania!